Eden, spółka cywilna. Polski lider w sprzedaży usług branży telekomunikacyjnej. Eden jest prężnie rozwijającą się firmą pośrednictwa sprzedaży usług branży telekomunikacyjnej. Do chwili obecnej pozyskała na terenie całego kraju przeszło sto osiemdziesiąt pięć tysięcy klientów segmentu indywidualnego i biznesowego. Jej potencjał i doświadczenia pozwoliły zaistnieć jako największy autoryzowany partner handlowy spółek VoiceNet i Nowej Telefonii, które są niezależnymi operatorami telekomunikacyjnymi. Firma VoiceNet obsługuje klientów biznesowych, którym jest w stanie przygotować indywidualną ofertę cenową idealnie dostosowaną do ich potrzeb. Dla tego operatora pozyskała w przeciągu niespełna dwóch lat ponad dziesięć tysięcy klientów biznesowych. Nowa Telefonia obsługuje tylko klientów indywidualnych, dla których ma najlepszą ofertę na rynku. Firma Eden zatrudnia obecnie ponad sto dwadzieścia osób, a liczba ta systematycznie wzrasta. W związku z rozwojem firmy prowadzone są częste rekrutacje i szkolenia nowych pracowników. Dzięki temu firma Eden posiada wykwalifikowaną kadrę kierowniczą i profesjonalnych handlowców. Eden posiada własną flotę liczącą przeszło siedemdziesiąt samochodów, które oddała do dyspozycji swoim przedstawicielom handlowym, a w najbliższym czasie planuje powiększyć ją o kolejne auta. Eden dzięki wieloletniemu doświadczeniu w pozyskiwaniu klientów z sektora indywidualnego i biznesowego oraz rozbudowanej ogólnopolskiej sieci sprzedaży stała się liderem wśród firm pośredniczących przy zmianie dostawcy energii elektrycznej. Zna procedury i wymogi dotyczące zmiany dostawcy energii i swoją wiedzą dzieli się z handlowcami. Klientom, którzy szukają stabilności i oszczędności, oferuje gwarancję ceny za energię elektryczną na lata dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynasty i dwa tysiące czternasty oraz pomoc przy zmianie sprzedawcy prądu. W chwili obecnej obsługuje firmy i instytucje państwowe oraz klientów indywidualnych. Firma Eden zajmuje się również świadczeniem usług call center. Dysponuje siedemdziesięcioma w pełni wyposażonymi stanowiskami dla telemarketerów, oferując profesjonalne usługi w zakresie kompleksowej obsługi klienta z wykorzystaniem dostępnych kanałów bezpośredniej komunikacji z klientami. Dział ten realizuje projekty własne, jak również świadczy usługi outsourcingowe, w głównej mierze ukierunkowane na umawianie spotkań handlowych. Posiada również oprogramowanie służące do zarządzania i obsługi call center.
Firma zajmuje się sprzedażą już od wielu lat, zdobywa nowe doświadczenia i szybko reaguje na czynniki negatywnie wpływające na jakość i wyniki sprzedażowe. Swoją wiedzą i doświadczeniem dzieli się ze swoimi partnerami, jak również z firmami, które chcą podnosić kwalifikacje swoich pracowników. Firma prowadzi szkolenia wewnętrzne dla swoich pracowników, jak również zewnętrzne na zlecenie innych podmiotów gospodarczych. Tworzy sprzyjające warunki do efektywnego zdobywania wiedzy i umiejętności. Ostatnio działalność firmy została rozszerzona o usługi turystyczne. Stało się to możliwe dzięki projektowi unijnemu ich autorstwa, który pozwolił na wybudowanie ośrodka wypoczynkowego w Bieszczadach, w miejscowości Rajskie w gminie Solina. Znajduje się tam ponad pięćdziesiąt miejsc noclegowych. Istnieje możliwość wynajęcia zarówno pojedynczego pokoju, jak i całego niezależnego domku. Miejsce to jest doskonałe zarówno na spotkania prywatne, jak i na firmowe imprezy integracyjne. Firma Eden gwarantuje dziesięcioprocentowy rabat dla klientów firm VoiceNet i Nowej Telefonii na pobyt w ośrodku wczasowym w Bieszczadach. W Rzeszowie firma Eden dodatkowo prowadzi wynajem apartamentów, które działają na zasadzie hostelu.